Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z szybką prezentacją, bo nagrałam też kilka tutoriali na ten czas mojej nieobecności, ale takich szybkich prac, szybkich filmików, no nie dałam rady sobie <laughs> długich filmów nagrywać, ale prac trochę potworzyłam, powiem Wam, w tym czasie. I między innymi właśnie wzięłam udział w tej akcji Kasi Kędzierskiej pod tytułem Kocham Święta cały rok. Zobaczę, mam nadzieję, że uda mi się tutaj swoje wyzwanie, bo to tak dałam sobie wyzwanie, że będę brała udział w tych wyzwaniach i będę robić kartki właśnie świąteczne przez cały rok. <laughs> Zobaczymy, jak mi to pójdzie. W tym roku, albo raczej w zeszłym, bardzo brakowało mi, jak tam sprzedawałam kartki, to ludzie pytali o kartki religijne, jednak takie z motywem religijnym. I pomyślałam, że to jest fajny pomysł, bo ja lubię te wyzwania Kasi jakby sobie jeszcze podkręcać, że sobie na przykład, wiecie, daję, że ma być z gratisów, tak jak ta moja pierwsza seria świąteczna, że miała być z gratisów Craft O'Clock. I tam chyba parę papierów Actiona wykorzystałam, bo mi zabrakło. Teraz w tej serii Świętujemy cały rok dałam sobie też, że mają być właśnie papiery Craft O'Clock, a tutaj sobie dałam wyzwanie do tej serii, już mi się te wszystkie nazwy <laughs> mieszają, kocham święta cały rok. Tak, dałam sobie wyzwanie, że będą to kartki religijne, no bo tam Kasia ma kilka grafik właśnie religijnych, ale tu papiery już są różne. Znaczy, tym razem w pierwszej kartce postawiłam na papiery Asi Szulik i to jest, chyba było po prostu w wersji kiedyś dla wspierających takie arkusze. To były w zasadzie, to były złote jakieś arkusze, ale ten jeden był taki, który mi nie bardzo pasował, bo on niby był do tej złotej takiej kolekcji, ale on jest jednak taki bardziej w srebro, więc tutaj myślę, że fajnie mi się sprawdził. Papier lustrzany zawsze robi robotę. Papier lustrzany jest na tym głównym panelu i na tych dwóch bocznych. Tutaj na tych środkowych nie ma. Z tej przyczyny, że jak to się później składa, to papier lustrzany robi bardzo dużą grubość. Ja mam ten 300-gramowy, no i <laughs> to potem no źle się tutaj składa. A tak i tak to się nie rzuca w oczy, bo to jest ta taka kartka żabka, jak to Kasia ją chyba nazwała. I wykorzystałam tutaj z jej zeszłorocznych grafik grafikę Świętej Rodziny. Taka jestem nie do końca przekonana do tych grafik, no ale takie wszystkie są, że wiecie, takie współczesne. <laughs> No ale może wiecie, współczesne dziecko, współczesny taki Józef metroseksualny trochę dla <laughs> mnie. Ale no takie są, więc no już nic nie poradzę, sama sobie nie robię grafik, nie umiem, więc w sumie nie powinnam się wypowiadać. Na tle jest wianka, który też był właśnie w tych chyba srebrne święta się to albo szare, albo srebrne święta zeszłoroczne. I tutaj właśnie gwiazdki na takich dystansach bardzo delikatnych. Napis Bóg się rodzi. O, nie mam pojęcia z jakiej jest kolekcji i z czego. Ja mam napisy teraz razem, więc, a świąteczne też osobno, ale <laughs> razem, więc nie wiem teraz z czego to jest. No, ale właśnie i napis jest religijny, i grafika jest religijna i mam nadzieję, że właśnie taką tę serię będę mogła Znaczy będę starała się właśnie w tej tematyce robić, czy to jakieś religijne tekturki użyć, wiecie, tam też są tej świętej rodziny. 12 takich kartek, <laughs> to myślę, że wystarczy. I ja trochę tę bazę skróciłam, bo Kasia ją tu miała na 15 cm. Na szerokość była taka sama, więc też wychodzi tutaj 14 cm według tego Kasi tutorialu. I była na 15 na wysokość, ale ja zrobiłam na 14. Pasuje mi do koperty mojej 14 na 14, więc jeszcze jestem przeszczęśliwa, nie było za dużo przerabiania. Trochę żartuję, żałuję, że <laughs> zapomniałam jakoś, bo zrobiłam sobie tą konstrukcję i zabrałam się za ozdabianie, a live'a oglądałam wcześniej. Zapomniałam, że tu Kasia miała taki fajny, wiecie, tak jak ja to mówię, kopnięty kwadrat, <laughs> obrócony po prostu kwadrat i na tym grafikę. Mogłoby to też fajnie wyglądać, chociaż tak myślę, że jest tak dosyć delikatnie stonowanie, nie wiem jak to się odmienia. Każdy papier wytuszowałam. Ojejku, jak się to archiwalem jakimś jasno-szarym, ale nie pamiętam, jak mi się przypomni, to Wam napiszę. Więc każdy, tutaj może bardziej widać, brzegi są takie poszarzane tego, żeby się wtopiło trochę w tą grafikę, bo grafika jest taka dosyć ciemna, więc troszkę przyciemniłam tutaj. A w ogóle z tą kartką miałam wypadek przy pracy. Nawet nie tyle, że kartka mi spadła, co miałam już ją sobie ledwo ją postawiłam na półce. Brałam słoik z kwiatkami, który mam nad tym i mi walnęło. I tutaj to trochę będzie widać, bardziej z tyłu, ale już nie tak, no widzicie, o, widzicie, widać. Jak <laughs> ktoś wie, na co patrzeć, no to to widzi. I musiałam sobie, o ile baza no nie wygląda jeszcze bardzo źle, tak ten papier lustrzany tutaj mi się tak zdarł i to było paskudne, więc musiałam całą tę warstwę, ten jeden panel odkleić i przykleić na nowo, więc jest nowy papier lustrzany, nowy papier bazowy. No i tak nie rzuca się to w oczy, nie? No chyba, że ktoś wie, czego szukać, no to się <laughs> no to się doszuka. Ale no trudno, jakoś sobie tutaj poradziłam tak, jak się dało. No drugi raz już bym nie robiła jej, bo no <laughs> już by, to by mnie sfrustrowało, jakbym musiała, jakby mi się tak całkiem rozwaliła. Ale jest okej, więc tak, więc dajcie znać, czy bierzecie udział w tych akcjach Kasi, w tych wyzwaniach. Ja jestem bardzo ciekawa, co tam Kasia wymyśli, zwłaszcza że ona właśnie tworzy kartki do koperty. One są świetne do wykorzystywania gratisów, darmowych, jakichś arkuszy, wycinanek. I przede wszystkim Kasia daje też grafiki, więc tak jak tutaj w tym przypadku potrzebuję takiej grafiki, no to sobie ją wydrukowałam. Ale nie jestem w tym wyzwaniu świątecznym, nie jestem zafiksowana ani na papiery żadnej konkretnej marki. Tak Craft O'Clock, no tak jak się starałam na wszystkie wyzwania Kasi właśnie brać papiery Craft O'Clock, no to tutaj mogłabym nie dać rady, żeby dopasować papiery Craft O'Clocka pod jakieś religijne, czy tam wycinanki, czy tekturki. Mogłoby być ciężko. No już tutaj w tym pierwszym miałam ciężko, więc a że miałam wydrukowane od Asi Szulik, więc też wykorzystałam je po prostu i tak dobrze. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnych moich filmach. Pa, pa!